Witam Was, moi drodzy. Jestem przewodniczącą Koła Gospodyń w Adamowie. Nazywam się Danuta Major. Dzisiaj chcemy Wam przybliżyć potrawę staropolską, pazibrodę. Zachować od zapomnienia tą potrawę i teraz powiem Wam, co będzie potrzebne. Kapusta kwaszona, groch, który już przygotowałam wcześniej, jest ugotowany. Będzie nam potrzebna duża ilość cebulki gotowanej, też do tej kapustki, ziemniaczki, cebulka do okrasy i boczuś ze słoninką też do okrasy. No i przyprawy według smaku, pieprz, sól, troszkę wegety, maggi. Będziemy obierać ziemniaczki. Musimy uważać, żeby sobie nie skaleczyć paluszka. Robimy to powoli. Tak obrane ziemniaczki płuczemy w wodzie i gotujemy je do miękkości. Kapustkę kiszoną płuczemy w gorącej wodzie przed gotowaniem, żeby nie była za kwaśna. Gotujemy ją później do miękkości i po ostudzeniu wyciskamy ją dwa razy z nadmiaru wody. I doprawiamy wtedy według smaku tymi przyprawami, jakie mamy przygotowane. Majeranek, pieprz, wegetka, sól. I wtedy czekamy na połączenie tej kapustki z innymi produktami. Ona sobie czeka po prostu. Groch przed gotowaniem płuczemy na siteczku. Gotujemy go, żeby zakryła nam woda. I też przyprawiamy go przyprawami, żeby przeszedł tym smakiem podczas gotowania. Gotujemy go na taki zwany krem, tak jak tu jest pokazane. Moi drodzy, teraz obieramy cebulkę i kroimy ją w kosteczkę. Tak mamy tą cebulkę przygotowaną. Dusimy ją też z przyprawami. Dodajemy liść laurowy, ziele angielskie. I to jest duża ilość cebulki, dlatego że ona nam nadaje bardzo dobry smak tej potrawce, którą przygotowujemy. Teraz jest bardzo ważny dodatek słoninki i boczku, bo mieszamy razem z tymi naszymi produktami, które przygotowaliśmy. Kroimy paseczki, później malutkie kwadraciki.
I dusimy do miękkości. Moi kochani, wcześniej pokrojony boczuś tak przygotowujemy na patelni, tylko pilnujemy, mieszając go, żeby nam się nie przypalił. I dodajemy też dwa ząbki, ząbki czosnku, żeby było smaczniejsze. I tą pod-, przygotowaną potrawkę łączymy razem ze wszystkimi. Moi drodzy, teraz będziemy mieszać wszystkie produkty przygotowane wcześniej przez nas. Wkładamy do miseczki ziemniaczki ugotowane. Wkładamy ugotowany groch, kapustkę kwaszoną ugotowaną wcześniej, cebulkę i okrasę. I mieszamy wszystko razem. I mamy gotowe potra- gotową potrawkę, moi drodzy. Przekładamy teraz na patelnię, żeby podać w postaci ciepłej, żeby ona nam się zagrzała. Dawniej ludzie gotowali tą potrawkę często, bo było to jednodaniowym obiadem codziennym, ponieważ wykonuje się to bardzo szybko, a jest smaczne. I teraz mieszamy, uważając, żeby się nie uparzyć. Trzymamy za patelkę. Tak przygotowana pazibroda jest potrawą regionu świętokrzyskiego. Tą potrawą możemy się chlubić, bo często jest w naszych domach serwowana. I wy możecie razem z rodzicami serwować w swoim domku tą potrawkę. Pazibrodę. Życzę smacznego. Dziękuję bardzo za uwagę.